No cześć, witam. Ja na swój pierwszy mitting nie trafiłem przypadkiem. Szukałem już ratunku. Byłem młodym człowiekiem, dwadzieścia pięć lat, ale widziałem, że coś jest ze mną nie tak.
Co? Ja nie będę czytał, bo mi się nie chce.
Miewałem jakieś dziwne lęki, jakieś różnego rodzaju akcje i, i szukałem pomocy w poradniach lekarskich.
Tutaj to to
Wtedy tylko przyjmowali poradnie zdrowia psychicznego. No i ten. No i wreszcie za, za którymś tam razem zaproponowano mi ten
Pierwsze
e, spotkanie, żebym poszedł zobaczyć. No i zobaczyłem. A drugie pytanie, czy miewam oczekiwania? Tak, oczywiście, nie, w stosunku do ludzi, w stosunku do, do, do zdarzeń. I, i powiem wam, że te oczekiwania, nie, nie, nieraz się przejechałem na tych oczekiwaniach. Po prostu okazywało się, że to, to jest, to jest po prostu niewskazane, nie? Moje oczekiwania były zupełnie inne, a prawda była całkiem, całkiem inna. A dzisiaj jestem już na mittingu w Realu.